Świat leci do przodu jak szalony, ale czasami nie widzimy efektów biegania. Robimy wszystko szybko, szybko, bo są deadline'y, terminy i tak dalej. Ale tak pod koniec dnia siadamy, no dobra, no to zrobiłem to, ale co, gdzie jest efekt? Efekt jest gdzieś, nie wiem, w Stanach Zjednoczonych ktoś się cieszy, że ma fajny, fajny film zobaczył, prawda? Chcę młodzieży pokazać, że pracą własnych rąk da się dużo osiągnąć. Stolarstwo opiera się na paru podstawowych narzędziach, jak strug, zwany też heblem, jak dłuto, młotek i piła. Takie narzędzia zawsze można gdzieś znaleźć, czy to właśnie na giełdzie staroci, czy u dziadka w stodole. Zaciągamy na tym, każdy sobie stanie z boku. Dobra, na razie wam pokażę na tym, jak to trzeba zrobić. Potem bierzemy na tym elemencie, przykładamy. Weźmie młotek w rękę, przywali i widzi, że ten element się zgiął. I jest zgięty i od razu coś się dzieje, prawda? Marzeniem moim jest otworzyć właśnie takie miejsce, gdzie ludzie będą mogli od biegu w tym współczesnym świecie odpocząć, gdzie będą mogli usiąść, dowiedzieć się na temat starych technik stolarskich, stworzyć takie miejsce, w którym młodzież może przyjść i zbudować coś z niczego poprzez pracę, czy to w drewnie, czy w innych materiałach, będzie mogła rozwijać swoje idee, marzenia i odnaleźć się w tym dość zwariowanym świecie obecnie.